Którego chciałem przywitać tutaj naszego Zając, Tutaj. Także przekazałem jajeczka klubowi Znajdujemy się przed klubem Gral, gdzie dzisiaj organizujemy śniadanie wielkanocne u Stefana. Czekaliśmy na gości z Koszalina i nie tylko, także dzisiaj są gości, dużo dzieci jest, co mnie przeraża. Na stole są y, smakołyki, bo <laughs> powiem tak, bigos, biała kiełbasa, jajka, wędzonki, wędliny, ryba smażona, wędzona w pomidorach, także w wielu postaciach. Ciasto do tego i każda osoba dorosła, jak będzie wychodziła, otrzyma paczkę żywnościową, a dzieci otrzymują paczuszki od zajączka. To wszystko dzięki ludziom dobrego serca, jakim w Koszalinie nie brakuje i dzisiaj im wszystkim dziękuję. Tym, którzy pomogli, obdarowali tutaj dzisiaj świąteczne śniadanie dzieci, dorosłych i wszystkim czytelnikom Głosu Koszalińskiego chciałbym życzyć radosnych, pogodnych, wesołych świąt, smacznego jajeczka i jutro pachnącego dyngusa. O tak. Dobry kogucik, co tu? O, o, paczki.
No to zajączek.
No tak, zajączek niech daje.
Ale... Właśnie, a no i poszła. Ty też rośniesz. Co ty w domu tak jesz? Dużo jesz?